Walczę, bo dłużej nie można milczeć.
Walczę o szacunek i godne wynagrodzenie za naszą pracę.
Walczę o szkołę z pasją.
Walczę, bo kocham to, co robię.
Walczę o szkołę, która stawia trudne pytania.
Walczę o normalność. Czy to tak wiele?
Walczę, bo nie zgadzam się na chaos w szkolnictwie.
Walczę o dobrą edukację, którą współtworzą nauczyciele i uczniowie, a nie politycy.
Walczę o przyszłość moich dzieci i ich rówieśników.
Walczę o to, by młodzi ludzie chcieli pracować w szkole jako nauczyciele.
Walczę o nieprzeładowane i rozsądne podstawy programowe.
Walczę o szkołę, która przygotowuje młodych ludzi do życia, a nie do testów.
Walczę o nasze wspólne miejsce, o dobrą, nowoczesną szkołę.
Walczę o rozsądne i przemyślane zmiany w oświacie.
Walczę, bo znam swoją wartość. Walczę, bo dobra i spokojna szkoła to szczęśliwa przyszłość również dla moich dzieci.
Walczę, bo dobra szkoła to sprawa nas wszystkich. Walczę także w Twoim imieniu.